O, Flint już na nas szczeka. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Parasite Eve 2. Tym razem gramy Dryfield w nocy, część drugą, misja opcjonalna. Pojawia się w momencie, gdy właśnie Flint przeżyje po walce z bossem Flamerem. On ewidentnie czegoś od nas chce, zatem będziemy się za nim poruszać, ale to za chwilę. Gdzie on nas w ogóle prowadzi? Ej, nie klinuj mi się. <laughs> Flint prowadzi nas, dokładnie rzecz ujmując, do Water Tower. My tam jednak nie pójdziemy. W pierwszej kolejności zajrzymy do Douglasa z dwóch powodów. Po pierwsze, Aya wspomniała, że chciałaby się z nim zobaczyć, tak? Martwi się o niego. No a drugi powód to zaraz zobaczycie, jak do niego dotrzemy. Nie będę się z nim bawił. <clears throat> Zbieramy punkciki, no i jazda. Dokładnie. Do Douglasa zajrzymy też właśnie z powodu tego, iż ma dla nas dodatkowe wyposażenie, tak? Są, no chociażby tak, są karabiny, jest dodatkowy jakiś shotgun, wyposażenie i tak dalej, i tak dalej. Mnie interesuje M203, czyli wyrzutnik granatów. I go teraz sobie dokupimy. Amunicja do karabinu, tylko stuwa. O, to mało zużyliśmy. Tak z 20 granatów. 24 mamy łącznie. Jeszcze gdzieś tam w skrzynce w... Jeszcze gdzieś tam w skrzynce w bunkrze została schowana pewna ilość granatów, to sobie przy okazji tam zabierzemy. Na razie trzeba uzbroić nasze M4. Ok.
I od razu granaty. No i jesteśmy ustawieni. Moi drodzy, dlaczego tak, a nie inaczej? Jeśli wcześniej kupiliście sobie ten pistolet, ten granatnik, no to teraz będziecie mogli z niego zrezygnować, zakładając, że będziecie używali M4A1 plus oczywiście, tak, granatnik, jeśli kupicie, wybierzecie wariant rozwoju po prostu w tym kierunku, tak jak ja to robię. Jeśli nie, oczywiście możecie skusić się na którąś z broni, którą ma Douglas tutaj. Pokaż, co ty tam jeszcze masz. No, to jest ten karabin MP5, tak znany z pierwszego epizodu Akropolis, tak, z Acropolis Tower. Dodatkowo mamy shotgun. Proszę bardzo, miotacz ognia. Dla każdego coś miłego. Ach, jeszcze jakaś zbroja tam jeszcze była, ale no, proponuję ją olać w ogóle. <laughs> W skrzynce niestety już nic nie ma. Proponuję olać tą zbroję, słuchajcie, bo no dowiecie się w tym odcinku dlaczego. Także już się dozbroiłem tak jak chciałem. Zapas amunicji jest, zapas granatów jest, no to jazda. Idziemy teraz do Water Tower, tak jak Flint nas prowadził. A zatem ruszamy, ruszamy. Coś ten pad mi tutaj dzisiaj kiepściutko działa. <clears throat> A, nie trafiłem? Nie wierzę po prostu w to. O, teraz cię mam, ty gnido. Bonus item, proszę bardzo. Jakaś buteleczka. Okej, wszystko zabieramy. Cóż to za buteleczka tajemnicza? Woda toaletowa, proszę bardzo. Ja to rzadko, rzadko z tego korzystam, ale pojawienie się dodatkowego itemka, tak? Znaczy pojawienie się dodatkowej rzeczy, która po walce, tak, które po walce się pokazują, już, moment, zatrzymam sobie grę, będą mi tu latać. Już, słuchajcie, mówi nam o tym, że Medicine Wheel działa. Czyli dobrze pamiętałem właśnie, że on powoduje, znaczy daje możliwość zdobycia dodatkowych właśnie rzeczy po walkach. To dobrze, to bardzo dobrze.
Gincie, śmiecie. Kolejny, o proszę bardzo, hydry i Spartany. Oczywiście, no bierzemy w każdej ilości. Biedny Pierce. What the f... Czy wy widzieliście to samo co ja? Czy on splunął i wypluł klucz? Dobrze widziałem? Rany. Przesada po prostu. Okej, dobra, jak już widzicie, tak, na Water Tower spotkaliśmy Pierce'a. Stworki lekko go sponiewierały. No cóż, tak to bywa, jak się... No, jak się nie mierzy siły na zamiary. W każdym razie dostaliśmy klucz do suwa. Gdzie ten item? Dobra. Klucz do suwa. Pierce przyjechał tutaj oczywiście swoim wózkiem. Musimy się do niego udać. Proponuję zrobić to właśnie w pierwszej kolejności, zanim zaczniecie zajmować się Pierce'em. A zatem w drogę. Suwa, jak nie trudno się domyślić, spotkamy przy dystrybutorach, tak? W tej lokacji, gdzie są dystrybutory z paliwem. <laughs> No i po zawodach.
Oczywiście musimy udać się tam tą drogą, bo przejście między budynkami tam od strony studni jest zablokowane, jak pamiętacie. Dlatego czeka nas troszeczkę biegania. Znaczy w ogóle w tym epizodzie czeka nas troszeczkę biegania, a dokładnie rzecz ujmując mnie czeka trochę biegania. Was niekoniecznie. Zaraz wam wyjaśnię czemu. Okej. No ale nie to! Boże. Kobieto, weź namierz go, tak? Co to w ogóle jest z tym autonamierzaniem? Znaczy w ogóle z namierzaniem tutaj, to ja nie wiem. W tej grze, no stoi przy nim, a namierza mi jakieś ćmy, które są na drugim końcu tej planszy. Dobra, w pierwszej kolejności do suwa, okej, no to jedziemy. Już wszyscy dobici? Heh. No to super. O ty gnido mała. No pokaż się. To cię uzdrowimy, no właśnie. Okej, moi drodzy, mamy suwa, ale wiecie co, ja chyba mam pełno w ogóle w ekwipunku. Tak jest, mam tylko jedną. Dobra, to zrobimy tak. Najpierw do samochodu AI, tam trochę zrzucę staffu, bo nie zabiorę tego, co jest w suwie. A to szkoda by było. Dobra, co my tutaj mamy? To w ogóle ruszymy tu. To ruszymy. Tu. To też na razie. To też na razie. To tym bardziej wywalimy. To też wywalimy. Spartany zostawię. Tylko wszystko, co jest do... Okej, dobra. Wszystko, co jest tutaj, MP Boost sobie zabierzemy, to sobie zabierzemy.
No i to chyba by było na tyle, co bym chciał. Ok, lecimy do suwa. W suwie są dwie rzeczy. To jest pierwsza z nich i bardzo nas interesuje. Teraz już wiecie, dlaczego nie kupowałem wcześniej kamizelek, tak? Ponieważ Tactical Vest można tutaj dostać za darmo. Całkiem dobra kamizelka, dużo miejsc, no i szminka? Jeszcze niezidentyfikowana, zaraz się dowiecie dlaczego. Ok, pierwsze co, zamienimy sobie kamizelki. Takie są różnice między nimi. Dostajemy plus 50 do życia, ale spada nam o 10 punktów MP. Jakoś damy radę, ale ma ta kamizelka Tactical Vest ma aż 7 miejsc, tak? Do których możemy wepchać różne rzeczy. No i zaraz to zrobimy. Najpierw jednak zidentyfikujemy sobie, co to jest za szminka. Proszę bardzo. Założona na kamizelkę przeciwdziała, uciekło mi słowo, no silence to wiadomo, tak? Co to znaczy, no ale ogólnie chodzi o to, że stwory, które będą was atakować i blokować wam możliwość używania energii Parasite, bo na tym to polega, no to już nie będzie działało, tak? Bo mamy szminkę. Jakoś uciekło mi to słowo, nie wiem, jest dosyć późno, także musicie mi wybaczyć. Ok, zakładamy wszystkie nasze zabawki, tak? Od szminki począwszy przez Medicine Wheel, Holy Water. Założę sobie jeszcze MP Boosta. Co my tutaj mamy? Jeszcze 3 miejsca. Dobra, to zwolnimy sobie. To zwolnimy sobie w takim razie tutaj w ekwipunku, a te MP Boosty pozakładam, będzie git. Tak, wszystko mamy? Wszystko mamy. Dobra. Jeszcze sobie przesortujemy, żeby było jasne, co jest co. I teraz, o, to jeszcze mogę zrzucić, dobra. To można wywalić, ta kamizelka już się nam do niczego nie przyda. Jeszcze zahaczę o samochód i zostawię sobie w nim. I zostawię sobie w nim to... Gdzie on jest? A, to jest, dobra, tutaj. Ile my w ogóle tego mamy, bo... O, raz, ohoho, 4 sztuki, 5 sztuk nawet, o... No to będzie fajnie. Dobra, tutaj wszystko, co chciałem zostawić, to zostawiłem. Tak. Okej, ruszamy na pomoc Pierce'owi. Co trzeba zrobić, moi drodzy? Tutaj zaraz, w następnej lokacji, O właśnie, gdzie załatwialiśmy te stwory wszystkie i gdzie są pokoje, znajduje się, proszę bardzo, maszyna do lodu. Zabieramy sobie jeden worek, tak jakby, i zasuwamy do Pierce'a. Sztuczka polega na tym, że trzeba to zrobić 3 razy. Za każdym razem, gdy będziemy dawać Pierce'owi właśnie lód, tak, tudzież przykładać mu lód, cokolwiek, on będzie się lepiej czuł i będziemy także otrzymywać jakieś itemki od niego, tak, jakieś rzeczy dostaniemy. Dlatego opłaca się to robić. Poza tym opłaca się też wyleczyć Pierce'a, znaczy pomóc mu całkowicie, czyli właśnie biegać do niego 3 razy. Zrobimy to tak. Ja po prostu ten pierwszy raz, co teraz jestem, no to wiadomo, tak? Pobiegnę już do końca, dotrę do Pierce'a, dam mu ten lód, a następne dwa po prostu wytnę, tak? Żeby już nie tracić czasu, no bo mówię, to jest dokładnie wszystko to samo, nic się tu w ogóle nie dzieje, tu nie ma żadnych wrogów, tak? Ja biegam cały czas tą samą trasą, więc nie ma sensu, żebyście to oglądali. Dostajemy kole. Okej, dobra, bierzemy. No i tak. No i Pierce znów zemdlał. <laughs> W każdym razie, no tak właśnie. Zrobimy, że ja się teraz udam na dół, pobiegam sobie ze 2 razy i pokażę wam w ogóle, co dostaniemy za drugim razem i za trzecim razem. I tak to będzie zrobione. MP Boost, tak, to jest druga rzecz, którą dostajemy od Pierce'a. Została nam jeszcze jedna rundka, żeby postawić Pierce'a na nogi, także jazda. Jak widzicie, Pierce już na nogach, tak? Dostaniemy od niego teraz trzecią rzecz i ta rzecz jest najważniejsza ze wszystkich, które on daje AI. No to jazda.
Jakiś talizman, tak? Zaraz go sobie zidentyfikujemy i powiem wam, cóż to takiego. Ofuda. Japoński talizman. Jest to trzeci bonusowa rzecz, tak, bonusowy item, który można znaleźć w grze i jak najbardziej go sobie... Gdzie on tutaj? Exchange, dobra. Gdzie on jest? Pokaż się. Dobra. Jest to trzeci, tak, trzeci item już, który znaleźliśmy po Holy Water i Medicine Wheel, tak, mamy Ofudę. Co robi Ofuda? Załączona do kamizelki. Ano, moi drodzy, Ofuda zwiększa wszystkie zadawane obrażenia od mocy Parasite o 25%. Co oznacza, że moja pirokineza bije o 25% mocniej. Z Energy Shota strzały biją o 25% mocniej. Plazma bije o 25% mocniej. Wszystko, co cała wasza energia Parasite. Jeśli używacie heal, tak? Gdzie ona jest tutaj? Ja nie mam rozwinięte teraz, tak? Ale jeśli używacie healing, to healing leczy was o 25% więcej. Tak? Tak to działa. Dlatego opłaca się ten item tutaj zdobyć, opłaca się scenariusz pociągnąć tak, żeby Flint przeżył, żeby dostać się do tej misji, spotkać Pierce'a i mu pomóc, tak? Dzięki temu, proszę bardzo, mamy już 3 z 4 bonusowych itemków. Został nam jeszcze tylko jeden, no do którego kawałek, jeszcze, o kawałek. No i cóż, moi drodzy, tutaj się z wami pożegnam, tak? Na tym kończę ten epizod. To dosyć krótki, tak? Tutaj <laughs> nie było zbytnio co robić. Jeszcze tylko dwie rzeczy, tak? Pierwsza rzecz, proszę bardzo. Przeciwnicy. Zobaczcie, są miejsca, gdzie są przeciwnicy, są te miejsca oczywiście zaznaczone na czerwono. Ja tu sobie pobiegam, tak? Poza anteną, <laughs> poczyszczę, pozbieram punkty. No i druga rzecz, jaką zrobię, to wykorzystam moje punkty na rozwinięcie Necrosis. Ile się tylko da. Jest to bardzo ważne, przyda nam się w następnym epizodzie akurat. O, dałem radę wszystko, ale fajnie.
A plazma? Mogę plazmę? 4000, o to nie mogę plazmy. Antibody 3000. Dobra, mógłbym czysto teoretycznie antibody albo w to iść. Dobra, zastanowię się. Na pewno Necrosis. Polecam rozwijać Necrosis, jeśli dotrzecie do tego miejsca w grze, do tego etapu. No i tyle, tak? Jeśli chodzi o ten epizod, tutaj już wszystko. Ja idę sobie pobiegać, a z wami się żegnam. Do następnego odcinka. Znów będziemy biegali po schronie, no i tam się też będzie działo. To jest tam, następny epizod jest taki dość istotny, jeśli chodzi o scenariusz. Także dzięki wam za uwagę. Do następnego epizodu. Trzymajcie się i hej.